Gdy śliczna Panna Syna kołysała, z wielkim weselem tak jemu śpiewała.
Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. Drodzy parafianie, święta Bożego Narodzenia ukazują nam bardzo ważną prawdę, że Słowo stało się ciałem, zamieszkało między nami, że Bóg przyszedł na ziemię, zamieszkał wśród nas i uczynił to z miłości. Jezus narodził się pośród nas, pośród zwyczajnych, słabych, grzesznych ludzi, aby przemienić nasze życie, przemienić przede wszystkim nasze serca. I ta miłość Boga do człowieka, do nas, do ludzi jest źródłem wielkiej nadziei, głębokiej wiary. My żyjemy w tej świadomości, że nie jesteśmy sami, że Bóg jest z nami, że On gotów jest kroczyć wraz z nami przez życie, wspierać nas swoją opieką, swoim błogosławieństwem. Tego właśnie uczy nas uroczystość Bożego Narodzenia, wspomnienie pamiątki przyjścia na świat Jezusa Chrystusa. Drodzy parafianie, pragnę z Wami symbolicznie podzielić się tym białym chlebem, opłatkiem, który zawsze jest symbolem zgody, pokoju, pojednania, miłości i przebaczenia. Życzę Wam, by te święta były przeżyte w prawdziwej, dobrej, rodzinnej atmosferze, aby dla każdego znalazło się miejsce przy wigilijnym stole podczas wieczerzy wigilijnej, abyśmy w te święta nie byli sami, abyśmy potrafili odnaleźć może drugiego człowieka, którego ciągle gdzieś w życiu szukamy.
Niech te święta będą błogosławione, niech będzie to czas radosny. Życzę, by ten nadchodzący nowy rok był również dla wszystkich czasem błogosławionym, by Pan Bóg prowadził nas przez życie, by błogosławił każdemu z nas, każdej rodzinie naszej parafii, naszemu miastu i naszej ojczyźnie Polsce. Szczęść Boże.